Cześć, ja jestem Mimon i witam Was w szóstym odcinku z gry yy, no, z Minecrafta. Miałem powiedzieć z serii Minecraft Survival. Yy, I dzisiaj zabierzemy się za wykończenie tej oto struktury za mną, czyli domku startowego. No więc wracamy do budowania. Yy, I przedstawię Wam kolejny plan. Yy, muszę sobie poza odcinkami zebrać. Jak widzicie, tu jest jakaś jaskinia. Yy, tutaj plony, bo nie zebrałem plonów, a przydałoby się. I to też zniszczymy, a to już chyba poza odcinkami zniszczę tą całą tutaj farmę i mm, zrobimy sobie ścieżki. A w dzisiejszym odcinku, jak już mówiłem, będziemy robić... O, patrzcie. Będziemy y, robić... Au, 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 au! Boli. Będziemy wykańczać domek. I pokażę wam też y, nowe półki. Tak, dobrze słyszycie, półki. Mm, zrobimy je sobie, myślę, że... Tylko drewno. Ciemnodębowe. By pasowały ciemnodębowe tutaj półki. Tylko gdzie? Bardzo dobre pytanie. Nie mam gdzie postawić półek, chyba że tutaj jakoś tak. Jeszcze będzie coś trzeba rozplanować. Jak widzicie, tutaj trochę jest zepsuta światło, bo to są półbloki po prostu. By to lepiej wyglądało. Na górze mamy tak o. Tutaj nic nie mamy. A tutaj zrobimy sypialnię z magazynem, a tutaj będzie taka zwykła przestrzeń. I też półki będą oczywiście, bo na górze gdzie wciśniecie półki. Dobra, więc jak już mówiłem, musimy się zabrać za robienie tutaj. Jak się robi y, te półki? Okorowane ma być? Uuu, no to problem. Ma być okorowane. No, no. Nie wiedziałem, że to mają być okorowane. Czy jeszcze jedna? Bo to się robi... Jest. Ciemnodębowa półka z okorowanych. Najwidoczniej. O. Fajnie to wygląda, co nie? Jeszcze po takiej drugiej, po drugiej stronie zrobimy.
Fajnie. To mamy te półki. Postawimy je sobie tutaj po prostu cztery. Na górze też chyba się zmieszczą. Gdzieś, nie wiem. O, ej, ładnie to wygląda. Takie te półki, co nie? Tutaj można jakieś wcisnąć, tutaj jeszcze. No to mm, widzicie półki. Widzicie, co można z nimi robić, co nie? Yy, więc całkiem fajna rzecz. Bo też do ozdoby. Yy, nie trzeba teraz pobierać modów, żeby wykończyć sobie dom. I myślę, że wrócę do was. Tak, znowu zaczynamy robienie pauz. Wrócę do was, jak trochę tutaj mm, sobie poogarniam tych półek mm, i okorowanego drewna i pomyślę nad planem w ogóle, jak to wszystko zrobić, więc zaraz do was wracam. Wróciłem. Jak widzicie, mam tutaj świerkowe i ciemnodębowe półki. I tak, świerkowe dajemy tutaj po środku. O, gdzie? Ej, to wygląda fajnie w sumie chyba, co nie? Mam tu jeszcze dwie świerkowe. Więc możemy zrobić jeszcze tu i tu. Śmiesznie to wygląda, jak na magazyn to jest dobra rzecz. I jeszcze dwie świerkowe. O, przyda się pójść spać. To wrócę do was, jak pójdę spać i zrobię te półki, dokończę robić. Jestem. Postawiłem tutaj. I no jak mówiłem, bierzemy się za wykończenie domku. Czyli będę musiał pójść po motykę i wiadro. Nie, nie mam wiadra przy sobie. To odłóżmy te dwie tutaj i gdzie jest wiadro? A tu jest wiadro. Dobra. Zauważyłem, przy okazji sobie jagódki pozbieram. O, widzicie. Farma jagódek. Nie? O, to jest. Tylko nie wiem, dlaczego ta mi środkowa nie rośnie. Co jej nie pasuje? Jeszcze raz zasadzić. Au, au, au.
Właśnie będzie trzeba też wybudować automatyczną farmę jagód. I patrzcie, ile mamy jagódek do jedzenia, co nie? To będzie nasze chyba, myślę, że główne pożywienie. Więc tak, no, co tu jeszcze dodawać? Jak już mówiłem, tutaj trzeba jakieś coś postawić, nie wiem. Crafting table. No to trzeba pójść tam po prostu. Do naszej dziury jeszcze. <laughs> Bo na razie jeszcze tutaj mamy wszystko. Piece, nie piece. I właśnie, najgorsze. Czyli przenosie, przenoszenie itemek. Ale mi się wszystko wzięło. To jest najgorsze, przenoszenie itemek. No. Mamy tutaj dwa piece. Tutaj będzie trzeba jakąś ścieżkę wymyślić, tak żeby to ładnie było po prostu. Myślę, że to już sobie... No i nie dokończę poza odcinkami, bo będziemy robić. O! Miejsce na złowieszcze sztandary. Znaczy to miałem jeden, ale... Może z, z drugiej strony? Czekajcie. Tu może? Przy wejściu? Ej, tu by pasowały chyba, co nie? Albo tu na tej ścianie też by pasowały. A myślę, że przy wejściu, że to jest takie dom. No. Muzeum. Nie wiem. Po prostu dom ładnie to wygląda. Ten złosadniczy. Mm, wszystko tutaj złosadnicze. Yy, piece. Piece. Piece, piece. No jakaś pracownia by się przydała, co nie? Myślę, że tutaj będą sobie piece stały przy wyjściu. Też może inaczej je postawimy. Czekajcie. Stawimy je sobie tak. No, tak będą chyba lepiej. Tutaj dodamy sobie crafting i może jakąś skrzynkę tutaj. Może być. Na razie odłóżmy tutaj te nasze niepotrzebne rzeczy, bo mamy ich sporo. O, drzwi otworzyłem, Jezu. Drzwi otworzyłem, wszystko pootwierałem. Tutaj mamy jeszcze te. Mm, motykę. Motyka była w tym. Ciągle tak latam, latam. No sobie robimy przeprowadzkę poza odcinkami. Tylko że ja tu po prostu przyszłem po... Patrzcie, już tutaj opróżniłem. Po motykę. Żeby zrobić sobie farmę tutaj. W tym naszym tym. No jak jest farma jagódek, to jeszcze by się przydała farma pszenicy. Co nie?
No i dzisiaj wykończamy cały dom, jak już mówiłem. No, mamy tutaj. I tutaj by się przydało jakieś takie małe przejście. No, ścieżka po prostu, bo tutaj też będzie jakiś taki kącik roboczy. Żeby po prostu, no, nie było za dużo tych farm. Czyli tak, sobie postawmy może wodę gdzieś tu. I jeden do samego końca cztery. Tak do płotu, co nie? Może nie z każdej strony. Mm. Dwa i tutaj cztery, no to zrobimy tak o coś takiego. I tu coś takiego i może tu jakieś dwa pola. O! I co nie? Au! Nadziałem się. No i tutaj będzie takie przejście do tego kącika roboczego. Co nie? Takie dobre jagódki, pyszne. Mamy jedzenie. Porobione, to możemy sobie odłożyć nasze przedmioty codziennego użytku tu. Tu będzie nasz magazyn razem z łóżkiem. Tutaj jakiś kącik, myślę, że ten kącik będzie, ten będzie tutaj yy, z łóżkiem. Bo tam już wszystko prawie wyniosłem, tylko tutaj mam jeszcze te rzeczy. Czyli przecinarkę, crafting, piecyk i łóżko. Skrzynka. Więc jeszcze tych trochę tych skrzynek jest, co nie? Ten piec. O. Będą nawet trzy piece. Bo czemu nie? Będziemy szybko przepalać. Gdzieś tutaj drugi crafting to na górze postawimy. No, bo nie wiem, czy to jest ten mój zapasowy, więc chyba raczej nie. Ale tak, tu przecinarkę jeszcze na dole trzeba postawić. Nie wiem gdzie w sumie. A czemu nie tu? Co nie? Tu kącik roboczy, tutaj na razie jeszcze nie wiem co będzie. Na razie nic. Tutaj mamy nasz magazyn, no i łóżko trzeba postawić. Oczywiście. Jak tu postawić łóżko, tak? Nie, ja bym na środku postawił. O.
No i tutaj jakąś skrzynkę, nie skrzynkę. No, też ten deseń. Crafting to nie, crafting. Crafting tutaj. W rogu. O, no. Właśnie tak. Tutaj nic ciekawego nie ma, ale mamy za to nasiona pszenicy, więc tu można parę zasiać. No. Dirt, tutaj jedzonko jakieś mieć. Wiadro trzeba pójść nabrać zaraz. Mm. No i tak widzicie. Się robi. Tutaj wykańcza. No i teraz trzeba tak. Wziąć dużo drewna. Dużo drewna ciemnodębowego, bo mamy go bardzo dużo. Żeby po prostu zrobić sobie deski. Sporo desek i zrobić sporo skrzyń. Osiem. Widzicie? Osiem skrzyń. Jak to zrobić? Tutaj myślę, że tutaj nie będzie skrzyń, tu będą beczki. Chociaż nie wiem. Skrzynia, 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 skrzynia. I tak do tego. No i widzicie, ile tego? Ile potrzeba roboty? To już znowu noc robi? Znowu się noc robi. A to jeszcze mam sporo tego. Dobra, czekajcie. Po co ja tu szłem? Jak my już tutaj urzędujemy. <laughs> Ognisko. Ognisko miałem. Właśnie, żeby sobie gdzieś tutaj... A znowu się naciąłem. Postawić gdzieś ognisko, ale nie wiem, czy tu w ogóle jest miejsce na naszym mikroogródku. Mm, o, jagódki, jak widzicie, urosły. Bardzo ładne w sumie wyglądają takie donice. I tutaj miałem zrobić y, tak. Przydałoby się też zrobić mm, na pewno dużo skrzyń, ale nie tylko skrzyń, bo się przydałoby jeszcze zrobić... No, pójdźmy sobie spać, bo już jest ciemno. Przydałoby się zrobić jeszcze beczki po prostu, żeby też urozmaicić te skrzynie, a nie tylko skrzynie, skrzynie, skrzynie i tyle. Beczki też by się przydały. Dobra. Robimy znowu osiem skrzyń na drugi rząd, ale tutaj się nie mieści. Zrobimy w taki sposób.
Bo tutaj jest to, więc możemy w sumie je zniszczyć. Mogłem ich nie dorabiać. Bo tutaj będą skrzynie. Więc te półki będą nam przeszkadzać. Tutaj mogą sobie być. Nawet możemy je zrobić jeszcze tak. Ale to już chyba trochę za dziwnie wygląda. W ogóle ten magazyn będzie dosyć pojemny. Więc też nie wiem po co. I wiecie, jak się robi beczki? No ja wiem oczywiście. Więc trzeba zrobić. Tutaj teraz beczki. Sześć beczek. Idealnie. Gdzie te beczki są takie bardziej ładniejsze czy coś, po prostu trzeba, o, tutaj coś takiego zrobić, co nie? Albo inną stroną. Tak gór. Nie górą. Dobrze. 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 O takie coś, bo tu jeszcze będą yy, chyba skrzynki, chociaż nie jestem pewien, więc tu jeszcze dobrze i tu. Bo tutaj będzie chyba tylko takie będą dwie skrzynki. Czekaj, może zrobimy to tak bardziej. O, no. Tak trochę dziwnie wygląda, bo tutaj będzie jeden rząd skrzynek. Coś takiego. Tutaj będą jeszcze dwie skrzynki. Tutaj można zrobić skrzynki i tu można, więc jeszcze mamy sporo miejsca. A, i beczka. No jeszcze beczka, więc tutaj miałem zrobić skrzynki. No to tu może być um, nie tak. Beczka postawiona. O, właśnie tak. I robimy więcej tego. Ups. Hm, nie tak to miało wyglądać. Yy, osiem robimy. Trochę zrobiłem za dużo desek. Ale co tam, jeden misklik. Hehe. Jeszcze więcej. Tutaj mamy przecież. Mm, jeszcze cztery. No. Tutaj mamy te skrzynki i tutaj możemy jeszcze dać te skrzynki. Więc te beczki można tu zniszczyć. I skrzynkę z tej strony. Bo damy je po prostu tam. No, żeby było symetrycznie i wtedy tutaj mm, jakoś też... O, tutaj postawimy beczki. No. Patrzcie, tutaj mamy takie coś. Tutaj jeszcze jest miejsce.
Na te... Na skrzynię. By było symetrycznie, to jeszcze tutaj... O, jeden taki ten postawimy. By tam nie było przestrzeni. Po co ja tu schodzę? Nie wiem. No ale jak widzicie, magazyn, co nie? Dwie. E, cztery znaczy. Co ja robię? Tyle dzisiaj misklików robię, że nie wiem. Zresztą ja to nagrywam... Mm, zaraz to wrzucam w ogóle. Bo mają być filmy o szesnastej, a jest czternasta. Więc no jest tak jak jest. To wygląda spoko. Czy tutaj jeszcze jeden do, rząd skrzynek dać? Chyba tutaj jeden do, damy rząd skrzynek. Chociaż nie, tak jest ok. No, tak jest ok, bo tutaj musi też być trochę miejsca. Jak widzicie, no prezentuje się to git. A, mamy tu jeszcze jedną beczkę? Nie, nie mamy. Się przydało zrobić jedną beczkę. Mm. Mm. Tak, o. No, o. Teraz to wygląda spoko. Tutaj mamy jeszcze dwa takie miejsca. Tu jest crafting, tutaj jeszcze możemy dać piec. Jeden, bo tutaj mamy trzy, więc jeden można dać na górę. Co nie? Gdzie tutaj, tutaj piec. No. Jak widzicie, mamy magazyn na górze. Mamy na dole stację roboczą. I to nam wystarczy w naszym domku. Yy, poza odcinkami sobie poprzenoszę. Tylko teraz nazbieram jagódki. No. Zbieram sobie jagódki, bo trzeba nazbierać jagódki. I ja miałam tutaj jednego dirta, to można dać tu, żeby było też przejście. Z jednej strony jest przejście i tu. O, wyrosły. To dobrze, że wyrosły. Już się bałam, że nie wyrosną, nie wiem dlaczego. Mm, ale w sumie też ładnie to wygląda. Jeszcze tutaj jakoś dokończymy. Ognisko damy. Bo mamy taki... To od razu sobie weźmy. Zjedzmy. O nie. I tutaj dajmy sobie... Ognisko jest. Ognisko, jak mówiłem. Trzeba dać, tylko że tu nie ma miejsca na ognisko nigdzie.
Co nie? Chyba że tutaj zamiast stacji roboczej będzie ognisko. Też tak można zrobić, co nie? Na stacji roboczej ognisko dać. Ale ognisko to tutaj nie ma miejsca na ognisko, więc trzeba dać gdzieś indziej ognisko. O, tu już wyrosło. Mm, to tutaj, o. Tu będzie jakaś taka platforma, więc tutaj postawmy sobie ognisko. No. I tak to wygląda. Yy, tak tutaj wygląda, jak widzicie, mamy bardzo dużo skrzyń. Mamy beczki też. Chociaż tutaj można, patrzcie, stąpić to tak i tutaj zrobić jeszcze skrzynkę po środku. Też to fajnie wygląda, mi się wydaje. Taka ta jedna sobie została po środku. Patrz, tu jeszcze można powciskać beczki na górze. Tylko nie wiem, czy da się beczki do góry. Da się! Ej, to patrzcie, tu jeszcze można zrobić sobie beczki do góry dać. To też możemy tak zrobić. Hmm, teraz nawet możemy zrobić. Tylko nie wiem, czy starczy mi y, wszystkich tutaj tych osiem, czyli dziewięć. To jeszcze mamy. Będziemy mieli łącznie pięć tego? pięć. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dwie jeszcze. O, i patrzcie, jaki teraz pojemny magazyn mamy. Normalnie patrzcie, ile skrzyń. Tutaj mamy skrzynię jeszcze. Mamy beczki w, w suficie. Więc no naprawdę. Tak. Mm, hmm. Jeszcze mam jedno. Y, można tutaj dać taki y, płotek. Co nie? Dębowy najlepiej. Ja chyba gdzieś tutaj miałem nawet taki płotek. Chyba mi został. Mm, mam dwa idealnie. Jeju. Naprawdę. Idealne dwa płotki. Żeby zrobić tak, o. I to też tutaj będzie tak oddzielało trochę. No. I to już naprawdę na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I subskrybujcie, żeby nie przegapić nowych odcinków. Mam nadzieję, że wam się podobają. No i chyba tyle.
Widzimy się w... to jest piątek, to w poniedziałek, czyli na nowy tydzień z nowymi głowami. Życzę Wam miłego weekendu w takim razie.